Cześć, witam Was moi drodzy bardzo serdecznie. Dziś sobie pokażę Wam taki instruktaż, jak wymontować, wymienić radio w samochodzie osobowym. No tutaj jest Fiat Punto drugiej generacji, ale chodzi tutaj głównie o to, żeby wymontować radio starszego typu. No i tutaj widzicie, ściągamy panel, kolejno ramkę panelu. Tu są blokady z dwóch stron, naprawdę bardzo, jest to bardzo, bardzo proste. I teraz mam bardzo fajny sposób, który sobie wymyśliłem na poczekaniu. Mam taką fajną linijkę metalową. No, taka linijka kosztowała mnie chyba, z tego co pamiętam, pięć złotych, naprawdę grosze. I tu są takie dwie wytyczne. Jedna jest z lewej, a druga jest z drugiej strony oczywiście. Tutaj między obudową wewnętrzną a ramką metalową. Tu sobie wkładamy na sam full, delikatnie sobie dłonią, nie czy jakąś, jakąś spinką, czy czymkolwiek odchylamy z prawej strony, by tutaj nam zeszło z tego zatrzasku. Te zatrzaski są na samym końcu, na samym końcu radia. Tu już chyba mamy, więc teraz sobie jedziemy na drugą stronę. Tu widzicie, operuję tylko i wyłącznie jedną dłonią i tylko jednym narzędziem, tutaj w tym przypadku linijką. No i nie mam tutaj z takim radiem większego, myślę, problemu, więc tutaj nie potrzebujemy jakichś noży, żeby to, nie wiem, uszkadzać, wyrywać. Naprawdę bardzo fajny patent mi się wykluł w głowie, więc bardzo polecam takie zastosowanie. No i tutaj zobaczcie, z drugiej strony tutaj odpięliśmy sobie blokadę i teraz dwoma dłońmi wyciągamy radio na zewnątrz. No i dobra, i teraz sobie zobaczmy, wypinamy sobie oczywiście antenę, tu jest w tym, w tym miejscu, w środku jest przejściówka i dwie wtyczki zasilające. Tutaj, żeby je wypiąć, to musimy oczywiście, tutaj pod, yy, są takie dwie, dwa wytyczne z prawej i z lewej strony na dwóch wtyczkach, więc sobie naciskamy dwoma paluszkami mami i wypinamy tą wtyczkę. Yy, Tu musi być wszystko równie, równo, żeby to nam wyszło, bo jeśli będzie troszkę przechylone w prawo bądź w lewo, to nie róbmy tego na siłę, żeby ich nie urwać, tylko wyrównajmy sobie i jest ok. O właśnie, teraz Wam to pokażę.
Najlepiej dwoma paluszkami naciskamy i wypinamy. Ja tutaj miałem troszkę problem, bo chciałem też kamerę tak w miarę możliwości trzymać, by mi się tutaj nie ruszała, by tutaj obraz był stabilny. O właśnie. I jest wtyczka tutaj poprawnie wyciągnięta. I teraz jeszcze może Wam pokażę wewnątrz tego radia, jak to wygląda, gdzie dokładnie się znajdują te dwie blokady mocujące całe radio. O właśnie, teraz Wam pokazuję, tu jest jedna, tutaj praktycznie na samym dole i druga z prawej strony, więc tu musicie naprawdę mieć długie narzędzie. W moim przypadku widzicie, użyłem prostej linijki metalowej, bardzo praktyczne, bardzo prosto. I to wszystko w tym poradniku. Do zobaczenia w kolejnych poradnikach. Cześć.